Premiera pilota tego serialu wywołała niemałe zamieszanie w serialowym świecie. Wyrazisty klimat, niesamowita historia, efektowna realizacja pozwalały mieć nadzieję, że Amazonowi wreszcie uda się zrobić porządny dramat z komercyjnym potencjałem. dwudziestego listopada na Amazon Instant zadebiutował cały, składający się z dziesięciu odcinków pierwszy sezon The Man in the High Castle i wreszcie mieliśmy okazję sami przekonać się, czy rzeczywiście jest aż tak dobrze, jak się zapowiada. Zacznijmy od tego, że proza Philipa K. Dicka to świetny materiał do adaptacji. Na podstawie jego książek powstały między innymi Blade Runner czy Raport Mniejszości. Nic dziwnego, że wokół Człowieka z Wysokiego Zamku, dystopijnej powieści z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku, producenci kręcili się już od pięciu lat. Najpierw B B C, potem stacja Sci-Fi, a ostatecznie Amazon z Frankiem Spotnitzem jako showrunnerem i Ridleyem Scottem jako jednym z producentów serialu. Człowiek z Wysokiego Zamku to niezwykłe political fiction pokazujące alternatywną historię świata po wygranej trzeciej Rzeszy i nazistów, którzy wraz z Japończykami podzielili świat na strefy wpływów. Akcja głównie rozgrywa się na kontynencie Ameryki Północnej. Bohaterów jest kilkoro. Młoda kobieta z San Francisco Juliana Crane, narzeczony Juliany pochodzenia żydowskiego Frank Fink, członek ruchu oporu Joe Blake oraz minister handlu japońskich Stanów Pacyfiku Pan Tagawa. Wszyscy oni pojawiają się zarówno w książce Dicka, jak i w adaptacji, choć ich losy zostały przez twórców serialu nieco zmienione. Tak samo jak zresztą zmieniono główny motyw z powieści Dicka, z wywrotowej i zakazanej książki zrobiono zakazany film pokazujący alternatywną wersję alternatywnej rzeczywistości. Czyli to, jak alianci wygrali wojnę z Niemcami. Już sam pomysł odwrócenia historii świata jest fascynujący i gwarantuje zainteresowanie. Wystarczyło nie zepsuć go realizacyjnie i byłby hit. Amazon miał tego świadomość, widać to choćby po zdjęciach, scenografiach i ogromnej pracy włożonej w sferę wizualną. Mimo że The Man in the High Castle jest w ogromnym stopniu komputerowym renderem, udało się stworzyć zapierający dech świat na styku nazistowskich Niemiec, kultury japońskiej i amerykańskiej lat sześćdziesiątych. I mimo że w niektórych miejscach przesadzono, niemieckie nazwy są często źle przetłumaczone, a kult swastyk nie był tak wielki chyba nawet w prawdziwej trzeciej Rzeszy, serial wygląda niemal jak produkcja historyczna. Pod tym względem udało się tutaj osiągnąć to, co zwykle jest zmorą bardzo wielu tego typu seriali – nie czuć sztucznością. Podobną przykurzoną jakość ma na przykład serial Manhattan stacji W G N America, opowiadający sfabularyzowaną historię pracy nad bombą atomową. Niestety strona wizualna to najmocniejszy element tego serialu. Obsada, w której praktycznie brak znanych nazwisk, jest dosyć nijaka. Aktorzy są raczej tłem wydarzeń, najlepiej wypada Rufus Sewell jako niemiecki oficer John Smith, ale ci, którzy dominują w serialu, czyli Juliana, Joe i Frank, to postaci bez właściwości.
Podobnie bez właściwości jest scenariusz, być może zgrabnie czerpiący z wątków pojawiających się u Dicka, ale jednocześnie pełen dziur i nielogiczności. Świat ruchu oporu przedstawiony w The Man in the High Castle jest irytująco mały. Istnienie i faktyczne znaczenie tych zakazanych filmów nie do końca logicznie uzasadnione, a niektóre sceny, w których bohaterowie przypadkiem odnajdują się w czasie ucieczki, naciągane. Nie wspominając o zadziwiającej swobodzie przemieszczania się po objętym totalitaryzmem kontynencie. Niespójność fabuły kontrastuje tutaj z pieczołowicie dopracowanym obrazkiem, co dla widzów może być pewnym dysonansem. Proza Dicka ma to do siebie, że bywa niedookreślona. Opiera się na wizjonerskich pomysłach, ale pełna jest mistycyzmu, który trudno przełożyć na język filmowy. I tym razem scenarzyści nie poradzili sobie z zadaniem, a szkoda, bo potencjał, jaki kryje się w tej historii, jest ogromny. Mogła być jedna z najlepszych premier roku, a tak jest tylko czwórka za klimat, scenografię, no i pokazanie mrożącej krew w żyłach zwyczajności nazistowskiej wersji Stanów Zjednoczonych. Tyle od nas. Bardzo jestem ciekawa, co myślicie na temat The Man in the High Castle, więc swoje opinie wpisujcie w komentarzach. A jeżeli podobał Wam się dzisiejszy odcinek, możecie dać nam lajka, zasubskrybować nasz kanał. Znajdziecie nas też na Facebooku i Instagramie, a także na Tumblrze.